Dobra, dzisiaj jesteśmy ponownie w polskim F szesnaście. Naszym zadaniem dzisiaj jest precyzyjny atak na jednostki naziemne wroga wokół małej fabryki, którą nasze jednostki muszą przejąć. No po prostu musimy wyczyścić tam pozostałości czołgów, yy, i innych tutaj zagrożeń, tak aby nasze jednostki mogły spokojnie tam wkroczyć i przejąć to miejsce. W tym celu mamy dzisiaj tradycyjnie Mavericki, lecz dzisiaj będziemy korzystać z Mavericków H, czyli Mavericków naprowadzanych optycznie, a nie na podczerwień. No i tradycyjnie mamy również bomby niekierowane, żeby później tam już wyczyścić, co pozostanie. Dobra, więc rozejrzyjmy się tutaj, co się dzieje. Coś tutaj widzę, że się pali. Jakaś akcja tam się dzieje. Tutaj też coś się pali. Okej, wlecę sobie trochę wyżej, tak żeby lepiej tutaj widzieć, co tutaj się w ogóle dzieje ciekawego. I tradycyjnie zrobimy sobie najpierw rekonesans, po prostu rozejrzymy się, co tutaj ciekawego jest, yy, w tej całej fabryce, którą będziemy atakować. Tutaj już ją chyba zaczynam widzieć. Tutaj drogą będą jechać nasze jednostki, które później będziemy musieli powiadomić o tym, że jest wyczyszczony. Tutaj one są właśnie. Tu je widać, tutaj sobie już jadą. No dobra, co my tutaj mamy? Mm, przede wszystkim jakieś bunkry. Tutaj widzę, że jest czołg z ciepłą lufą. Tu jest jakiś czołg, on jest czarny, czy jest zimny, czy jest zniszczony. E, co my tu mamy ciekawego jeszcze? Jakieś bunkry. Tu jest kolejny czołg, widzę, okej. E, co my tu jeszcze mamy ciekawego? Tu jakieś zas-, zapory. Tu jest jeszcze jeden czołg, prawie go nie zauważyłem. Okej. Tu coś właśnie wybuchło. Tu jest chyba strieła. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale to jest pelota na podczerwień. Mm, tutaj jest to, co mówiłem. Tutaj są jakieś ciężarówki. Tu widzę jakichś piechociarzy. Tutaj mają pewnie jakąś bazę swoją. Okej, zawrócę sobie, żeby tutaj nasz T G P mógł się na nich patrzeć. Okej, co my tu mamy dalej? Ciężarówki. Tu był ten czołg. Tu jest strieła. Coś tu jeszcze jest? Tu jest coś ciepłego. Tu jest kolejny czołg z tyłu, okej. U, coś wybuchło właśnie. Nie wiem, co to. Tutaj żołnierze, widzę, się ewakuują. Tutaj coś jeszcze jest. Tu jest jeszcze jeden czołg schowany. No i to chyba wygląda na wszystko. Czyli tak, trzy czołgi, jak się nie mylę. Jeden czołg tutaj, drugi czołg tutaj, dwa czołgi tutaj, cztery. Eee, tutaj ta pelota. Nie patrzy się na nas czasami? Nie. No i dobra, to będzie chyba wszystko, jeżeli chodzi o zagrożenia. Dobra, przełączmy sobie Mavericki w tryb visual i od razu przylecimy z tej strony. To zajmijmy się tutaj tą pelotą, która będzie tutaj na pewno uciążliwa.
Okej. Dobra, tylko teraz czy mój Maverick ją zobaczy? Hmm, z tej strony to nawet nic nie widzę. Wiem, że to jest czołg, więc ten czołg może sobie najpierw zlokujemy. Okej. Rifle. I ta strzała była gdzieś... Chyba się pali w sumie, nie wiem, czy nie dostała czasami. Nie wiem, czy to ona się pali. Dobra, zaatakujemy sobie ten czołg w takim razie. Okej, jesteśmy za blisko. Jeden czołg na pewno dostał. Puszczam flarę, bo nie wiem, co z tą strzałą. Ale wygląda, jakby dostała chyba od naszych jednostek. Nie wiem, czy to ona się pali. Będzie trzeba być uważnym. Patrzeć, czy do nas żadna smuga nie leci. Bo to jest na podczerwie i nam nie będzie dawać to powiadomienia o tym, że do nas wystrzeliło. No dobra, zawrócę sobie i zaatakuję tutaj ten czołg na froncie. Może uda mi się za jednym zamachem zniszczyć te dwa czołgi, co są z przodu. Jeden w tym takim jakby okopie, a drugi w ten taki przy budynku. Okej. Okay. Gdzie jest ten czołg? Tu jest jeden. Rifle. A drugi był tutaj. Okej. Rifle. Mam jeszcze jednego Mavericka. Jedno trafienie jest, drugie trafienie jest. Ta strzała dostała od naszych, widzę, że się pali. Jest akurat w miejscu, gdzie jest waypoint. Czyli dobra, czyli to mamy z głowy zagrożenie. Okej, czy ten czołg z przodu dostał? Nie widzę dymu. Więc chyba nie dostał. Więc dobra, zawrócimy sobie na niego. Możliwe, że trafiłem w ten taki okop. Po prostu można powiedzieć, że okop spełni swoje zadanie. Nie wiem tylko, czy tutaj będę miał przestrzał na nich. Jesteśmy za blisko i coś do nas strzela. Okej, tutaj już widzę, że są nasze jednostki. Dojeżdżałem powoli do punktu, gdzie będę oczekiwać na moją komendę. Że już tam większość rzeczy jest oczyszczone. Okej, dobra, spróbujemy ten czołg z przodu zaatakować. Mamy tylko jednego Mavericka, więc fajnie było, jakbyśmy to teraz trafili. Okej. On jest tutaj. Namierzony. Rifle. A czy powinno go to trafić? Okej, jest trafienie, ale chyba tym razem w czołg, a nie w osłonkę. Tak jest, czołg się pali. No dobra, więc przełączmy się na S M S. Weźmy sobie teraz nasze bomby. E, zmieńmy sobie release angle jedynie na zero, żeby nam tutaj nie przeszkadzało w zrzucaniu. I będziemy sobie teraz zrzucać. Dobra, więc tak, większość czołgów mamy zniszczone. Jedyne, które zostały, to te tam z tyłu, z tego co kojarzę. Więc akurat teraz sobie zawrócimy i zrzucimy sobie bombę. Mamy sześć bomb, także na spokojnie myślę.
Okej. Okej, on był tu gdzieś na końcu tych, tych budynków. Okej, chyba go widzę. Widzę go? Ja tam zasłania ten e, komin niestety. Dobra, teraz nie zwrócimy, bo nam komin zasłaniał. O, strzelają. Dobra, wiem, gdzie jest drugi, widziałem go. Mówię, stryła dostała, ale puszczam czafę w razie, to, gdyby to jakiś manpad był. Nigdy nie wiadomo. Okej, zawracamy. Okej, teraz już chyba nam nie będą zasłaniać tutaj kominy. Okej, widzę ten czołg. Stawić się ładnie. Pickle. Chyba dostał. Raczej dostał. Okej. Teraz gdzie był ten pozostały? On był gdzieś tutaj w tych takich budyneczkach małych. Okej, widzę go, jest tu. Przy tym takim kwadratowym, prostokątnym w sumie budynku. No dobra, odlecimy sobie kawałeczek dalej. Nabierzemy wysokość i sobie na niego zawrócimy. Okej, zawróciliśmy. Muszę go nakierować. Okej, tu jest. Pickle. Mm, nie trafiłem. Nie, raczej nie. Okej, zawrócimy sobie jeszcze raz. Okej, on jest... On jest tutaj. Dobra, widzę go. Widzę go. Teraz raczej to trafię, mam nadzieję, że nie uderzy w drzewo. Pickle. Teraz dostał na dwieście procent. No to już nasi widzę, że strzelają. Już są tutaj na pozycji, gdzie oczekują. Tutaj przed mostem. No dobra, my wszystkie czołgi chyba zniszczyliśmy. Tam coś widzę, że wybucha. Coś tam niszczą jeszcze. Więc dobra, ja już dam im komendę przez radio. Mogą wkraczać. Powinni zacząć już zaraz jechać. Ty, któryś z naszych dostał. Czy któryś czołg chyba jeszcze żyje? Ten się pali na pewno. Ten chyba... E, tu jeszcze jest ten czołg. Ten co wcześniej do niego zrzucałem bombę. On jeszcze to przeżył, widać. Dobra, trzeba mu poprawić szybko, żeby już tutaj więcej naszych jednostek nie zniszczył. Dostał bezpośrednio bombą i przeżył, cholernik, no.
To odjechał trochę. Kubaniec. Pickle. Teraz już chyba będzie zniszczony. Mam nadzieję. Okej, nasze jednostki widzę, że powoli tutaj wjeżdżają na most. Na dwieście procent. Dobra, zrzućmy jeszcze tutaj bombę na tą ich jakby bazę. Czyli te ich namioty. Tylko nie wiem, czy to mi nie zasłania. Nie, nie zasłania mi nic. Okej. Pickle. Okej, jest trafienie. Okej, mamy jeszcze jedną bombę. Ta, teraz ten czołg jest na dwieście procent zniszczony, bo widać czarny dym. No i dobra, tą ostatnią bombę zrzucimy sobie tam na te ich takie główne ugrupowanie, które przed chwilą zaatakowaliśmy. Tutaj wcześniej widziałem, że były też jakieś namioty. Tutaj gdzie jest nasz waypoint bardziej. Więc sobie tutaj zrzucimy. Przy okazji zobaczę, co tu jeszcze jest. Ta, to jest jakieś, jakieś ciężarówki. Okej. Pickle. Pyk. Tutaj koszem, żeby zmienić ten config. Jeszcze przełączę się na szybko na działko i zobaczyć, czy coś tu jeszcze nie jest do zniszczenia. Dobra, nasze jednostki tu powoli widzę wjeżdżają. Pociągniemy jeszcze tutaj z działka na tą ich jakby główną część. Dobra, raczej wszystko jest zniszczone, oprócz tam paru ciężarówek może. Dobra, zawrócimy sobie tutaj. O, to widzę, już nasi strzelają dość mocno. Nie wiem, tam są jacyś piechociarze, czy tam są jakieś tutaj umocnienia. Okej. No i dobra, będziemy powoli lecieć do bazy. To już myślę, że wszystko zniszczyliśmy. Lecimy sobie tutaj koło naszych jednostek. No jeden niestety oberwał. No dobra, misja zakończona sukcesem. Nasze jednostki powinny już tam resztę zagrożeń poniszczyć same. No i co? My wracamy do bazy. No i dobra, jesteśmy już niedaleko lotniska. Dobra, poniżej trzystu, podwozie w dół. Airbrake'i wyciągamy i będziemy ustawiać A O A. Będziemy akurat na dwóch i pół stopniach. O, nieco za wysoko co prawda, ale to tam troszeczkę tutaj pozwolimy szesnastce polecieć w dół, tak aby się ustawić na tych dwóch i pół stopniach. Okej, jesteśmy tutaj na wprost pasa, no to trochę za wysoko. Sobie leciutko zmniejszymy tutaj moc. No i teraz tylko utrzymać ładnie nasz flypath marker na progu pasa. Mijamy już ra-, radiolatarnię. Ładnie, delikatnie przyziemić. A przynajmniej spróbować. <laughs> Robimy korektę, żeby znowu być na środku. Gazu, żeby poświeć lądowanie. Idle. I aerobraking robimy. O, trochę za mocno pociągłem przez chwilę. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. A jeżeli chcecie zostać na dłużej, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Ja się z Wami żegnam, cześć i cześć i do usłyszenia.